Hej, hej, dziś mam dla Was kalendarz adwentowy dla kobiet z niemieckiej drogerii Parfumdreams na rok 2024. To kalendarz 24-dniowy. Zawiera kosmetyki z różnych półek cenowych, od drogeryjnych po luksusowe. Producent podaje, że wartość kalendarza to ponad 310 euro, czyli około 1440 zł, a jego cena to 65 euro, co po przeliczeniu wynosi niecałe 300 zł. Warto też sprawdzać dostępne kupony, bo często można trafić na duże obniżki. Na przykład z kodem BIRTHDAY22 cena kalendarza jest niższa o ponad 20%. To już drugi raz, kiedy kupiłam ten kalendarz, bo w zeszłym roku również mnie zainteresował. Cena była zbliżona, a zawartość naprawdę ciekawa, dlatego postanowiłam kupić go w tym roku. W opisie napiszę Wam ceny po przeliczeniu z pełnowymiarowego opakowania, ale jak się trafią próbki, to podam Wam cenę pełnowymiarowego produktu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Zaczynamy! Za pierwszym okienkiem kryje się krem do ciała z serii Rituals o pojemności 10 ml. To niewielka próbka, która pewnie starczy na jeden raz. Akurat tyle, by sprawdzić, czy ten produkt nam odpowiada i czy warto sięgnąć po pełnowymiarowe opakowanie. Krem zawiera ekstrakt z mleka ryżowego i kwiatów wiśni. Jeśli zdecydujecie się na pełnowymiarową wersję, za opakowanie 70 ml zapłacicie około 39 zł. W drugim okienku znajdują się dwa produkty. Płatki pod oczy oraz próbka perfum Marc Jacobs Daisy Wild. Cieszy mnie to, bo w jednym z wcześniejszych kalendarzy trafiłam na balsam do ciała z tej samej linii zapachowej, który mi się spodobał i byłam ciekawa, jak pachną te perfumy. To zapach z grupy owocowo-kwiatowej z zielonymi nutami, gdzie w nucie głowy wyczuwalny jest kwiat bananowca, w sercu jaśmin, a w bazie wetweria. Najtaniej znalazłam ten zapach na Notino w cenie około 170 zł za 30 ml. Jeśli chodzi o płatki pod oczy, są przeznaczone do cery wrażliwej. Mają nawilżać, redukować cienie pod oczami, wygładzać oraz przeciwdziałać zmarszczkom. W trzecim okienku znalazłam kolejną próbkę perfum. Tym razem jest to Montale Lucky Candy. Kolejny nowy, nieznany mi wcześniej zapach, tym razem z grupy kwiatowo-przyprawowej. W nucie głowy dzika róża i liście fiołka, w sercu szafran i brązowy cukier, a w podstawie bursztyn i wanila. Za pełnowymiarowe opakowanie 100 ml trzeba zapłacić około 444 zł. W czwartym okienku znalazłam migdałowy olejek pod prysznic o pojemności 35 ml. Można ją kupić za około 15 zł. Ten luksusowy i wygładzający olejek po kontakcie z wodą zmienia się w delikatną pianę. Bogaty w olej migdałowy oraz odżywcze lipidy. Intensywnie wygładza i nawilża skórę.
W piątym okienku znalazłam produkt idealny po myciu. Bogaty balsam pielęgnacyjny do ciała z rokitnikiem od Weleda o pojemności 20 ml. Tę pojemność można kupić za 9,99. Balsam ten zawiera wiele naturalnych witamin i nienasyconych kwasów tłuszczowych, które wspierają skórę w pełnieniu funkcji ochronnej. Olej z rokitnika odżywia skórę, a olej arganowy i masło kakaowe chronią przed utratą wilgoci. W szóstym okienku znalazłam dwa produkty. Pierwszy to podwójna próbka od Drunk Elephant, szampon i odżywka do włosów. Zarówno szampon, jak i odżywka są bezzapachowe, bez parabenów i silikonów, a formuły mają za zadanie wzmacniać włosy, chronić je przed łamaniem się i odżywiać. Pełnowymiarowe opakowanie szamponu 240 ml kosztuje 138 zł, a odżywki 210 ml 161 zł. Drugi produkt to świecące gwiazdy przeciw pryszczom od Selfie Project. Zestaw 16 sztuk, który aplikujemy bezpośrednio na pryszcze. Mają zminimalizować wypryski i zmiany trądzikowe, a stosuje się je na noc. Ich koszt to około 18 zł, a ciekawostką jest to, że gwiazdki świecą w ciemności. W siódmym okienku trafiłam na maskę upiększającą na noc o pojemności 8 ml. Ten produkt już kiedyś pojawił się w jednym z kalendarzy, które otwierałam w tym roku. Pełnowymiarowe opakowanie 50 ml kosztuje około 180 zł. Maska ta zapewnia intensywne nawilżenie, podkreśla kontur twarzy i jest idealna dla skóry dojrzałej. W ósmym okienku znalazłam miniaturkę wody kolońskiej Starfruit and White Flowers o pojemności 8 ml. To woda kolońska unisex o kwiatowo-owocowym zapachu, która charakteryzuje się orzeźwiającą kompozycją. W nutach zapachowych wyczuwalne są białe kwiaty oraz karambola. W dziewiątym okienku znalazłam mineralny krem do rąk od Ahava o pojemności 40 ml. To idealny produkt dla osób z wrażliwą skórą. Krem ten doskonale nawilża i odżywia skórę rąk, sprawiając, że stają się one gładkie i przyjemne w dotyku, a jego formuła jest stworzona z myślą o delikatnej pielęgnacji. Pod dziesiątką znalazłam Moroccan Oil, naturalny olejek arganowy o pojemności 10 ml. Ten olejek znany jest ze swoich unikalnych właściwości odbudowujących. Olejek chroni włosy przed wysoką temperaturą i działa jako serum o natychmiastowym działaniu, nadając im piękny połysk i wzmacniając przez długi czas. W 11. okienku znalazłam kolejne płatki pod oczy. Te nawilżające płatki hialuronowe skutecznie redukują oznaki zmęczenia, głęboko nawilżają i wygładzają skórę okolic oczu. Pomagają pozbyć się obrzęków oraz cieni pod oczami, odświeżając i rewitalizując spojrzenie. Pełnowymiarowe opakowanie zawiera 6 sztuk podwójnych płatków i kosztuje około 83 zł.
Jesteśmy już w połowie kalendarza. Okienko numer 12 zawiera nawilżającą maseczkę od Nuxe do skóry suchej w pojemności 30 ml. Ta maska składa się z ponad 94% naturalnych składników, które sprawiają, że skóra staje się świeża, miękka i jedwabiście gładka. Pod 13 znalazłam lakier do włosów o pojemności 100 ml. To pełnowymiarowe opakowanie lakieru do włosów, który gwarantuje długotrwałe utrzymanie stylizacji. Zapewnia ekstremalnie mocne utrwalenie, a jednocześnie chroni włosy przed wilgocią, wiatrem oraz wysoką temperaturą do 230 stopni. Dodatkowo lakier nadaje włosom lśniące wykończenie. W 14. okienku znalazłam perfumowany balsam do ciała od Issey Miyake o pojemności 75 ml. To kolejny produkt, który już wcześniej znalazł się w otwieranym kalendarzu. Jest to kwiatowo-wodna kompozycja zapachowa. W nutach głowy wyczuwalne są cyklamen, frezja, lotos, melon oraz woda różana. W nutach serca konwalia, lilia, piwonia i goździk. A w nutach bazy cydr, piżmo, tuberoza i bursztyn. Pełnowymiarowe opakowanie balsamu o pojemności 200 ml kosztuje 123 zł. W 15. okienku znalazłam Versace Bright Crystal, perfumowaną wodę toaletową o pojemności 5 ml. O, to też już było, ale w przypadku tych perfum nie będę narzekać. Jest to lekki, owocowo-kwiatowy zapach. W nutach głowy owoc granatu, nuta lodu, yuzu. W nutach serca lotos, magnolia i piwonia, a w podstawie bursztyn, drzewo i piżmo. W 16. okienku znalazłam koncentrat pod oczy od Shiseido o pojemności 3 ml. Znam i lubię ten produkt. Koncentrat zapewnia ochronę delikatnej skóry wokół oczu. Dzięki składnikom aktywnym skóra staje się bardziej sprężysta i elastyczna już po krótkim czasie stosowania. W 17. okienku znalazłam złoty kawior o pojemności 15 ml. 24-godzinna pielęgnacja przeciwstarzeniowa. Zawiera aktywne składniki, w tym wyciąg z kawioru, czarnego bzu, mchu i paproci. Intensywnie nawilża skórę oraz redukuje oznaki starzenia. W 18. okienku znajduje się szampon micelarny do włosów słabych i zniszczonych od firmy Revlon. W 19. okienku znalazłam pełnowymiarowy cleanser w proszku od Babor. O, fajnie, kiedyś mi się trafiła próbka podobnego produktu i fantastycznie oczyszczał skórę. Jest to delikatny środek oczyszczający i peelingujący przeznaczony do każdego rodzaju skóry. Formuła w postaci proszku skutecznie usuwa cząsteczki brudu, nadmiar sebum oraz martwe komórki naskórka. Dzięki temu skóra staje się świeża, gładka i pełna blasku.
W 20. okienku znajduje się pełnowymiarowy krem pod oczy Rose Effect o pojemności 15 ml. To rozświetlający krem, który ma za zadanie zapewnić natychmiastową ulgę zmęczonym okolicom oczu. Dzięki specjalnym pigmentom rozjaśniającym nie tylko skutecznie pokrywa cienie pod oczami, ale także nadaje skórze zdrowy, promienny wygląd. W 21. okienku znajduje się miniatura wody perfumowanej od Trussardi Pure Jasmine o pojemności 7 ml. Jest to zapach kwiatowy. W nucie głowy pistacje, bergamotka, neroli, w nutach serca magnolia i jaśmin, a w podstawie wanilia, drzewo sandałowe i paczuli. W 22 okienku znalazło się serum do rzęs w połowie pełnowymiarowej pojemności. Jest to innowacyjny produkt, który w ciągu 6-8 tygodni sprawi, że rzęsy mają stać się dłuższe i gęstsze aż o 50%. Zawiera skuteczny kompleks substancji aktywnych, które odżywiają rzęsy i wzmacniają ich strukturę. Dodatkowo działa na cebulki rzęs, w tym te nieaktywne, wspierając ich naturalny wzrost. Okienko 23 zawiera maseczkę do twarzy na noc od Sensai w pojemności 15 ml. Ta maseczka na noc ma sprawić, że rano obudzisz się z piękniejszą cerą. Dzięki intensywnemu odżywieniu i nawilżeniu Twoja skóra staje się jedwabista w dotyku, a uczucie świeżości i energii towarzyszyć Ci będzie przez cały dzień. Pełnowymiarowe opakowanie o pojemności 75 ml kosztuje ponad 1000 zł. W ostatnim okienku kryje się coś dużego od Revlon o zapachu kokosa w pojemności 150 ml. Jest to odżywka w sprayu idealna dla włosów suchych i zniszczonych. Zapewnia większą objętość i połysk, a także pomaga odbudować zniszczone włosy. Spray naprawia i chroni przed wysoką temperaturą oraz koloryzacją. Posiada filtry UVA i UVB, nie obciążając przy tym włosów. Ułatwia rozczesywanie i wygładza. Innowacyjna formuła zapobiega puszeniu się włosów. I to już wszystko w tym kalendarzu. Po przeliczeniu, nie biorąc pod uwagę próbek, wartość kalendarza wyszła mi około 1167 zł. Jest to jakieś 250 zł mniej niż podaje producent, ale nadal jest to bardzo wysoka wartość w porównaniu do ceny kalendarza. Zwłaszcza jak uda nam się go kupić z rabatem, co nie powinno być trudne. Na pewno kilka produktów bardzo zawyża jego wartość, ale pozostawiam Waszej ocenie, czy warto go kupić. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji. Do zobaczenia!